Z tej strony Kasper, witam was w odcinku z Roblox. Ale teraz nie Roblox, nie żadny speed. Tylko teraz jest... I teraz jest kliknij przycisk i wyjdzie. Albo coś złego, albo coś dobrego. Teraz przeczytajmy. Yy, pozbieraj słodycze rozrzucone po mapie. Dobra, okej. Poszukam. Marchewka! Ciasteczko! Oj, kurde, on zabrał, on ma siedem. Ciasteczko. Ja. Czekoladka! Kurde. Ciężko to znaleźć jest. Kurde! A spadł! A! Widzowie, zbieramy jakby na to, zbieramy sześćset. Zbieramy. Co to jest? Piszcie w komentarzach, czy mogę oszukiwać. Bo mam jetpacka, którym mogę se latać. I nie wiem, czy mogę go używać dla was. Czy nie chcecie, żebym go używał? Bo to jest oszustwo trochę, wiecie? Ale zbierałem pieniądze sobie. Dobra. Strzelamy, zabijemy kogoś. Puu! Niespodzianka. A, myśleliście, że go zabiję? Uuu, myliliście się bardzo. I widzowie, musimy teraz kliknąć guzik. Jest! Kliknąłem ja! Subcio. Teraz bramy grzybki albo jajko. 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 <clears throat> Jajka, gdzie się chowacie? Jajeczka. O! Kolejne. Trzy już mam. Kolejne. <clears throat> Czwarte. Piąte! Jest! Przepraszam za taką chrypę. Szóste. Siódme. Siódme. Ósme. Ósme. Kurde, miałem dziewiąte.
Dziewiąte. Dziewiąte, dziewiąte. Dziewiąte. Dziewiąte dopiero mam. Dziewiąte. Dziewiąte. Gdzie teraz ósme? O Jezus. Prawie. Widzicie? Mój skin! Ja kliknąłem, widzicie? A, teraz wygląda jak Jenna. A co to? Znowu ja kliknąłem. Teraz bank. A że ja kliknąłem, to oznacza, że jestem bogaty. Ej, to było oszustwo. Pyk. Pyk. Uciekaj! Jest napisane uciekaj. Dobra, napisane jest, jak jest napisane uciekaj, to uciekam. Yeah! Mam kasiorę, bo bank okradłem. I to bardzo dużo bank. dwadzieścia coin. Przepra- Przepraszam bardzo was. Przepraszam, że tak bardzo długo nie mówiłem, ale to było niechcąco. Przepraszam. W- y, skupiłem się. O Jezus Boże. Dobra, dobra. Lecimy. A w ogóle dlaczego się tak śpieszymy? Dobra. Szybko jesteś.
Nie, what? Ale folo! Co jest? Skąd taka wielka folo? Ja nie mogę. Ja prawie zabrałem kąsia. Szkoda. Dobra. O co chodzi z tym pistoletem? Aha. On puszcza konfetti. A po co w ogóle ten pistolet, tylko puszcza tylko konfetti? Przepraszam, widzowie, ale ja zawsze w to przegrywam. Widzowie! Widzowie, oszukujemy. Nie powiedzieliście, że mogę oszukać? Ale wygrałem! Kurde! Chcę zebrać coinsa! Muszę zbierać sześćset pięćdziesiąt. Już. Już. Miłos. sześćset sześćdziesiąt! Kupujemy miksturę. Mikstura malości. Patrzcie, patrzcie. Zielone. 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 Brr. E, U, P, E, U, E, U, E, U, P, E, U, P, E, U. Patrzcie, widzowie. Pik, pik, pik. Yeah! Jestem malutki, super! To moje marzenie być mały. Widzicie, gdzie ja jestem? Łypik! Nie wystajecie się. Eee, nie uda wam się. Jumper, jumper.
Ludzie, wy jesteście ślepi. Naprawdę. Fajnie mi się gra w tą grę. Albo nie. Jak widzicie, jestem tutaj. Zakończymy ten filmik w tym miejscu akurat. W tym miejscu, okej. Okej. W tym miejscu koniec filmiku. Zostawić łapę w górę i subka. I to musi być. Pa!